Zatonąć, otoczyć się językiem. W tym tygodniu bardzo dużo mówię o nauce nowych języków, dlatego że nauczyłem się dwóch języków obcych przez ostatnie kilka lat do poziomu komunikatywnego i e, dużo tutaj opowiadam, dlatego że oprócz nieruchomości, które istnieją w moim życiu bardzo głęboko, bardzo mocno zakorzenione i o tym mówię na, na, na swoich mediach społecznościowych, to również ten język obcy zawsze mi gdzieś towarzyszył i mam zamiar nauczyć się jeszcze ich kilku w moim życiu, w tym zaczynając jeszcze kolejny w tym roku. I zapraszam Cię na webinar, który będzie live, webinar, cokolwiek w niedzielę, już za dwa dni, w niedzielę, dziewiętnastego października dwa tysiące dwudziestego piątego o godzinie piątej po południu, siedemnasta, niedziela o godzinie siedemnastej, e, gdzie będę opowiadał o tym, jakie, mój, jakie są moje sposoby na szybką naukę się języków, języków obcym, obcych, co mi w tym pomogło. I między innymi otoczenie się, to jest pierwszy tip, który ludzie jak mnie pytają, jakim cudem można się nauczyć szybko języka obcego, to ja mówię, że to otoczyć się nim od samego początku i cały czas mieć go w oku. Dla mnie było to łatwe, gdy zaczynałem się uczyć języka niemieckiego. Mieszkałem wtedy w Austrii, później w Niemczech, natomiast później uczyłem się języka hiszpańskiego, gdzie akurat to nie było łatwe i można to i tak zrobić. Można zmienić sobie menu w telefonie, można oglądać wiadomości, można oglądać filmy w nowym języku. Wydaje się w tym momencie niemożliwe, niemożliwe, dopóki nie zacznie się tego robić. Później się okazuje, że jest możliwe, <laughs> wystarczy kliknąć i się, go wło-, i się włącza. Słuchajcie, jest, jest tych rzeczy kilka, można by o tym długo opowiadać i będziemy mieli na to więcej czasu, żebyś mógł posłuchać o jakie są sposoby o skutecznej nauki języka obcego. Niedziela, zapraszam, godzina siedemnasta, dziewiętnastego października.